Cześć, jestem Wojtek i chodzę do siódmej klasy. Chciałbym polecić Wam tą szkołę, dlatego że mamy ogromną salę gimnastyczną, rewelacyjną opiekę na świetlicy, pyszne jedzenie na stołówce, a co najważniejsze, mamy najlepszych nauczycieli w mieście. Bo S P sześć to szkoła na sześć.
Do S P sześć Was zapraszamy, bardzo fajnie tutaj mamy. Miłe chwile tu spędzicie, wiele też się nauczycie. Nasza szkoła drzwi otwiera, więc ją prędko dziś wybieraj.
Radość, uśmiech i zabawa. Sport i pasja, fajna sprawa. O twoje zdrowie też zadbamy, więc do S P sześć zapraszamy. Mistrzowie wybierają szósteczkę.
Bawi, uczy i wychowa. To jest szkoła superowa.